Zadanie jest wykonane, jest wykonane dobrze, wszyscy są zadowoleni, ale kurczę, jakiś tam procencik, 2 czy 3 można było dołożyć. Normalnie mogłoby to kogoś strasznie denerwować i demotywować, ale tutaj, no, tak jak wcześniej powiedzieliśmy, osiągamy razem wspólnie cel, chcemy to robić jak najlepiej, więc to jest jakaś forma krytyki, ale wiemy od razu, że robimy to po to, żeby właśnie osiągnąć te 100%, więc możemy sobie na to pozwolić, żeby tego pstryczka dać. Nikt się na to nie obraża, po prostu jak można coś jeszcze wycisnąć, to to wyciskamy, jak cytrynkę.
To jest fajne, co powiedziałeś, bo to troszkę się wiąże z tym wcześniejszym punktem i standardami jakości. Myślę, że wiele osób miałoby problem, jeżeli przy dobrze wykonanej pracy ktoś jeszcze by powiedział super, super, ale tu jeszcze coś można było podkręcić śrubkę i tak dalej, a ty rozumiesz to, że zawsze można iść do przodu, zawsze można osiągać więcej, lepiej, więc to jest super.
I odbierasz to później jako plus, nie? Że ktoś po prostu ci pokazuje, słuchaj, tu jeszcze coś było do zrobienia, jeszcze mogę to zrobić lepiej i następnym razem po prostu to dowozisz jeszcze, jeszcze mocniej.
Tak, tak. No, no.